Witajcie, w dzisiejszym odcinku ponownie poczujecie klimat lat 90., ponieważ właśnie siedzę w Audi A6 C4, rocznik 97. Ten konkretny egzemplarz z silnikiem 2.6 V6 pod maską niedawno pojawił się na kanale. Byliśmy nim na przejściu granicznym w Kołbaskowie i cisnęliśmy, ile się tylko dało. 225! Może coś jeszcze w cieniu aerodynamicznym? Jednak w dzisiejszym odcinku pociśniemy jak najsłabiej się da. Sprawdzimy sobie, ile ten samochód jest w stanie spalić jak najmniej w cyklu miejskim, ale jako że dziś to auto odbieram spod Stargardu, także muszę nim pojechać najpierw do Szczecina, będzie mini traska, to w sumie możemy sobie sprawdzić, ile to auto też będzie paliło nam poza miastem. No i dobra, myślę, że na wstępie to by było na tyle. Czas ruszać w drogę. No dobra, wjeżdżamy sobie na ekspresówkę pod Stargardem. Chwilkę zwolnimy, żeby tutaj nie oszukiwać i nie jechać w cieniu aerodynamicznym za tirem. Okej, myślę, że możemy sobie teraz przyspieszyć do 90. Kasujemy spalanie. Auto nie ma tempomatu, więc będę starał się utrzymywać prędkość stałą 90. Zresetowane? Zresetowane. No i dobra. No i zobaczymy, co tutaj komputer pokładowy pokaże nam za kilka kilometrów. Ok, udało mi się nie zasnąć i po kilku kilometrach mamy spalanie 7,3 litra na 100 kilometrów. Jedziemy pod lekki wiatr, także myślę te 0,1, 0,2 litra można byłoby jeszcze odjąć. No, 7,2. Niestety tutaj mamy odcinek, gdzie występują roboty drogowe, także nie możemy pojechać 120, ale przeczekamy i potem sobie dociśniemy do 120, jako że to ekspresówka. No i sprawdzimy sobie, ile to auto jest w stanie nam spalić przy 120. No i dobra, roboty drogowe się skończyły, także możemy przycisnąć do 120.
No i będę starał utrzymywać się tą prędkość. Kasujemy zużycie paliwa. No i lecimy. No niestety tutaj musimy sobie troszeczkę zwolnić. 8,1 średnie spalanie, bo tutaj pan jedzie troszeczkę szybciej. Ale przyspieszymy jeszcze raz. 120. No jeszcze kawałek tak sobie pojedziemy. No muszę przyznać, że kurczę, już wam to mówiłem podczas próby autostradowej, wyciszenie w tym samochodzie jest rewelacyjne. No mógłby być tutaj tempomat, ale damy sobie radę i bez niego. Zaraz będzie ograniczenie prędkości. No i średnie spalanie wynosi 8,4 litra na 100 km przy 120. Za chwilę koniec ekspresówki. Nie będzie tutaj można pojechać 140, ale pojedziemy sobie troszeczkę tak na okrętkę, nie przez centrum Szczecina. Pojedziemy sobie tak jakby na przejście graniczne w Kołbaskowie, tam jest autostrada. No i postaram się zmierzyć jeszcze spalanie przy 140. Teraz, jak widzicie po znakach, jesteśmy na autostradzie A6 pod Szczecinem. I tutaj za chwilę będzie taki, no krótki odcinek prostej, równej jak blat. Zjedziemy sobie z tej górki i wyzerujemy sobie spalanie przy 140. No pomiar będzie krótki, ale te nasze pomiary to takie orientacyjne, no zobaczymy, ile wyjdzie. Dobra. Jest już równo, kasujemy. 140. Utrzymujemy. No i teraz niestety już będzie pod górkę. No ale średnie spalanie przy 140 to tak 10,4 litra. Około 10-10,5 litra na 100 km. No dobra, lecim na Szczecin i tam się widzimy.
No dobra, to jesteśmy na miejscu. No to jesteśmy na parkingu w okolicy ulicy Cukrowej, mała pauza i dosłownie za chwilę będziemy ruszać w centrum Szczecina. Jak zawsze będę starał się jechać ekonomicznie, spokojnie oraz przewidywalnie. Trasa jak zawsze będzie ta sama. No i zobaczymy, co nam pokaże komputer pokładowy. Okej, to odpalamy silnik. Ale ładnie sobie tutaj ta V6 mruczy. Zmniejszymy sobie nawiew, by nam tutaj nie szumiało. Dzisiaj jest 21 stopni, także możemy jechać spokojnie, bez klimatyzacji. GoPro to udźwignie. Kasujemy sobie zużycie paliwa na D. No i startujemy. No to suniemy sobie A6 jak najwolniej się da. Albo też jak najszybciej, zawsze to mówię. Bo przecież będziemy jechać z ograniczeniami prędkości. Mamy tutaj czterobiegową automatyczną skrzynię biegów, normalny hydrokinetyk, ale co prawda nie ma tutaj żadnych trybów sport i tym podobnych, jednak skrzynia dopasuje się pod kierowcę, jak się jeździ. Jeśli będziemy jechać spokojnie, skrzynia będzie przerzucała nam biegi szybciej. No a jeśli zaczniemy jechać dynamicznie, po kilku minutach ona nam się po prostu dopasuje pod nasz styl jazdy i biegi będzie nam troszeczkę bardziej przeciągała. Taka ciekawostka. W 97 roku. No, już na początku pomiaru staliśmy w korku, ale teraz będzie troszeczkę luźniej. Muszę przyznać, że tutaj też, gdy odpuszczamy gaz w tym samochodzie, jest nam on się w stanie dość długo toczyć. Jeszcze taka jedna ciekawostka. Właściciel mi powiedział, że w tym samochodzie standardowo nie ma cup holderów, uchwytów na kubki, ale w tym przypadku, proszę bardzo, można je sobie zamówić w internecie i są one idealnie spasowane, wydrukowane w drukarce 3D. No proszę, jaka fajna rzecz. Jak na razie 14,2. Nie wiem, szczerze mówiąc, nie patrzyłem, ile producent deklaruje, jakie spalanie ten samochód będzie miał w cyklu miejskim. No ale zobaczymy. Od tego te testy są, by sobie tak porównać, no.
W tym filmie nie pokazywałem Wam tego samochodu z bliska, gdyż auto możecie sobie zobaczyć w filmie z próby autostradowej. Tam krótko Wam go tak przedstawiłem, z czym mamy do czynienia. No i co? Spalanie nam troszeczkę spadło, jak na razie 11,3 litra na 100 km. Bardzo przyjemna jazda. Pogoda jest ok. Bardzo fajnie, że nie musimy dzisiaj włączać klimatyzacji, popsułaby nam ona troszeczkę wynik. Oj, tym autem jedzie się naprawdę usypiająco, jest ono mega komfortowe. Fotele są wygodne. No i cóż, no lecimy dalej. No to dojeżdżamy do bramy portowej, ścisłe centrum. Jest godzina, no już prawie 12. Dzień pracujący, jak na razie średnie spalanie 12,4. Zobaczymy, jak będzie później. No przydałby się tutaj system start-stop. Ja wiem, że nienawidzicie tego feature'a, ale tutaj zdecydowanie by obniżył nam on spalanie. Ale tutaj kurczę, ostre lata 90., ale bardzo to lubię. Wszystko to wygląda bardzo fajnie. Jest solidnie zmontowane, skręcone, zbite. Bardzo przyjemny samochód do jeżdżenia. W ogóle nie wiem, mam wrażenie, że w 90. latach taka A6 C4 zdecydowanie wyprzedziła swoje czasy, ponieważ no jest niesamowicie taka fajnie wygłuszona, fajnie odizolowana. Układ kierowniczy no jest taki mechaniczny, nie ma tutaj żadnych takich jakichś takich udziwnień, że tak to można ująć. Ale auto jest bardzo przyjemne w prowadzeniu, w jeździe, w użytkowaniu na co dzień, mimo lat. No i tutaj mamy z górki, ciśniemy bez gazu. Śmiesznie, że ten prędkościomierz wyskalowany jest od 20 do 280 km na godzinę. Więc tutaj jeżdżąc po mieście tym autem, wskazówka prędkościomierza praktycznie nam się nie porusza. Jedziemy bardzo delikatnie. No 12,0. Ciśniemy.
Muszę przyznać, że ten samochód, jak tak jedziemy w trasie i w ogóle jakąś prędkością, nie jara nam aż takich astronomicznych ilości paliwa. Gdy jedziemy poza miastem, myślę, że bez problemu możemy zejść poniżej 8,5, nawet poniżej 8 litrów ze spalaniem. Jednak kurczę, no te korki, te postoje nam tutaj wyniki znacznie podbijają. No czterobiegowy hydrokinetyk jednak też tutaj nie sprzyja jakimś takim dobrym wynikom spalania. No ale próbujemy. To są lata 90. Auto sprawiedliwe, V6 benzynowa, automatyczna skrzynia. Akurat tutaj mamy przedni napęd, ale nadwozie Avant, więc auto jest troszeczkę cięższe. Ojejku, jeszcze teraz pod górkę. 12,8. No zobaczymy, co będzie, kurczę, na końcu. Jestem bardzo ciekawy. No kurczę, ale dzisiaj mamy coś zakorkowane miasto. Już o godzinie 12. Średnie spalanie 13,1. Jeszcze 60 sekund czekania. Troszeczkę na pewno nam ono skoczy, ale to będzie najwyższy wynik na tej trasie. Potem już będzie troszeczkę z górki, troszeczkę lżej. No i kwestia tego, do ilu nam ten wynik spadnie. No i ciśniemy 4 dyszki przez most Brdowski, okolica Stoczni Szczecińskiej. I za chwilkę będzie koniec naszego odcinka pomiarowego. No jeszcze, kurczę, niech coś utnie. Kierunkowskaz. I zatrzymujemy się po lewej stronie. P. Gasimy. No i sprawdzamy, co tam pokazał nam komputer pokładowy. No więc średnie zużycie paliwa w cyklu miejskim wyszło nam 12,7 litra na 100 km. O nie, nie wyzerowała się razem ze spalaniem średnia prędkość, ale to nic, przeliczę ją z czasu nagrania.
No tutaj jakieś kosmiczne cyfry, zasięg, chwilowe spalanie też 12,7, ciekawe. No więc jak na auto z segmentu E z lat 90. z czterobiegową automatyczną skrzynią biegów i benzynową V6 pod maską, myślę, że wynik wcale nie jest taki zły. Ciekawe, co tam się dzieje, że ten pan zapina rozporek. No nic, pamiętajmy o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, że w samochodzie takim jak ten bez problemu możemy sobie zamontować gaziutek. Jest to rewelacyjne rozwiązanie. No dobra, i to by było na tyle. Jeszcze na końcu tabelka, a ja się z wami żegnam, pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się.